Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca. <clears throat> Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim czytaniem kart na miesiąc luty, czyli strzelec i miesiąc luty. Strzelec i miesiąc luty. Luty podkuj buty. Strzelec i miesiąc luty. O, tutaj dwie karty się wyciągnęły. Niech i będą dwie. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Dobrze, drogie strzelce. Karty pokazują, że jeżeli będziecie gdzieś w jakąś podróż planowały, to w każdym razie ona jakby w tym miesiącu lutym jeszcze karta umiarkowania mówi, że to się nie zadzieje. To będą na razie pozostanie w kwestii planów. Także po prostu działajcie umiarkowanie, dosłownie niczego tutaj sztucznie nie należałoby w tym miesiącu przyspieszać, zwłaszcza jeżeli chodzi o wyjazdy, o jakieś podróże. Co tu jeszcze dalej karty pokazują? Dla osób samotnych jest szansa poznania kogoś młodszego od Was. Może ta osoba Wam przynieść wnieść do Waszego życia jakąś radość. Generalnie osoba pogodna, taka optymistycznie nastawiona. No ale tak naprawdę to nie wiem, czy Wy będziecie chciały, bo widać to jakby zainteresowanie tej drugiej strony będzie większe niż Wasze. Co tu jeszcze <clears throat> dalej mamy? Osoby, które już były w jakiejś relacji dłuższej czy krótszej, no niestety karta Trójki Mieczy mówi o takim odejściu, rozejściu się w zasadzie z bólem serca, ale <clears throat> przepraszam, to jest jakby niezależnie od Was by to się miało odbyć, czyli ta relacja, związek nie może być z jakichś przyczyn zewnętrznych, z przyczyn obiektywnych od Was niezależnych, no nie może być realizowana. Ale drogie strzelce, uzbrójcie się w cierpliwość. Widać, że tutaj długo cierpieć jakby nie będziecie, bo karta siły i króla kielichów pokazuje, ma to dobre i złe strony. Dobra jest taka, pokazuje, żebyście, zła jest taka, żebyście tutaj w jakieś nałogi nie popadli, nie wylewali za kołnierz. A dobra jest taka, że możecie kogoś poznać w typie osoby romantycznej, osoby tutaj tym razem starszej, w waszym wieku lub starszej od was. No aczkolwiek osoby takiej dosyć, powiedziałabym, która lubi trochę hulaszczy tryb życia. Nie wiem, czy taka osoba rozrywkowa, zabawowa będzie Wam odpowiadała. W każdym razie osoba, która jest taka, nie tyle taka milusia, <laughs> ale w tym sensie, że ona Wam pomoże, ona z Wami porozmawia, Was zrozumie. Taka powiedzmy do rany przyłóż i to zarówno może być mężczyzna czy kobieta. Tutaj jakby te cechy przypisywane są obu płciom. Także macie szansę właśnie taką osobę też poznać. Także drogie strzelce, tutaj duże zainteresowanie waszą osobą. Najpierw jakaś młodsza postać się pojawia, ale wy jakby trochę, no fajnie, fajnie, ale nic z tego <clears throat> nie będzie. Tutaj jakieś przykre, no niemożliwe do zrealizowania uczucie, jakiś żal z tym związany, ale już tutaj koło Was idzie do Was ktoś nowy. Także dużo, powiedziałabym, może nie tyle samej miłości, co dużo spraw uczuciowych będzie koło Was się gdzieś tam działo, krążyło. A jeżeli mieliście plany wyjazdowe, czy też będziecie czynić plany wyjazdowe, no to jeszcze jest karta, która mówi o tym, że zaczekaj, pomyśl, przemyśl. Także last minute bym raczej w lutym odradzała. Tym osobom, które gdzieś tam planują wyjazd, to niech on będzie bardziej taki przemyślany. Ja życzę wszystkim strzelcom udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.